And I notice there's like rip in the ceiling, and I go back and make sure I'm not missing anything. And, uh, you know, it's really hard to see. I might have to go and check that side out. But I go back to the hole with the weird, you know, thing in the ceiling with the paint coming off, and I think there's a hole there, so something could...
Ah! Kurwa!
Ortiz, Ortiz.
Tak.
Hej.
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 Hej. Hej.
Hej. Hej, czy ty wiesz, że ja się człowieku?
Ała!
Ona nie jest kelnerką.
No i kolejny.
She isn't.
Is not waitress. She is a soldiers.
Nie, czekaj.
Ona soldiersem jest, kurwa.
Cook.
Damn it, I thought I might have you that time.
Nope.
Yeah, not so fun when I'm in your stuff, is it? Oh, you have a lovely machine here. It would be a real shame if something were to happen to it. Your computer is off. Now go away. No? Not convincing enough?
Przestań!
<sighs>
Kur...
Duża knaga, mister Gerald.
Widzowie, muszę iść zaścielić łóżko. Weźcie, dajcie sekundę. Jebać tego tak.
<laughs> Dobra, koniec oglądania shotów. Ja już nie oglądam shotów, <laughs> bo mnie zaraz rozjebie.
Jaki masz fetysz?
Fetysz? Strasznie mnie kręcą, ale to tak naprawdę coś, co mnie tak normalnie... O, że wiecie, nie mogę wytrzymać, no nie? To jest jak ktoś nie jest kurwa pierdolonym dzbanem i da się z nim normalnie porozmawiać, a nie jest...
Skoro jest pan wiceprzewodniczącym UEFA, wiceprezydentem UEFA, jakim cudem P S G jest w stanie zatrudnić Messiego, Ramosa, Mbappé, Neymara, Donnarummę, dziewięciu bramkarzy i jednocześnie odrzucać ofertę dwieście milionów euro za piłkarza?
mhm, wiceprezydentem.
Gdzie finansowy fair play? Dlaczego UEFA olewa sprawę?
Nie wiem.
I to jest konkretna odpowiedź. Bardzo mi się podoba.
Kocham, Sam się nad tym zastanawiam.
Ready for science class?
Yep.
Akceptuję to.
Będzie moja odpowiedź?
Nie, że w szoku.
O kurwa, nie ma mojej odpowiedzi, co jest? Tam była odpowiedź. Dobra, zrobię od nowa, żeby miał jak zszotować i dać dalej. A, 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 a. Przyjmuję kontrę w, w tej sytuacji.
Oh yeah.
Ładnie Majsi. Majsi!
Ale jedzie, patrz.
Kurwa,
Kurwa, dolet jeszcze.
No to
Pierdolę!
Gale jedzie.
Cześć, cześć.
Nie no, hit.
Nie, jestem.
Jest tu kto? Wychodź, gagatku.
To chyba nie w grze. Kurde. Kto do mnie dzwoni? Proszę nie dzwonić, duchów szukam.
Trzymaj się, ugra jeden v dwa. Dowiecie się po krótkiej przerwie.
Nie ugrał.
Kurwa i teraz...
No tak, no tak. No o!
Co jest?
Na, czekamy na trzydzieści, dobra. Dobra, chłopaki, Ferrari już wraca, nie będę...
Ramry, tak z ciekawości. Pytanko.
Odpie... Jasne, słucham. Ty, Eneduerabe.
Ty kiedyś się
Ja jestem już tak kurwa wybustowany, byku. Za pięćset dwadzieścia hitka wyjebałem, kurwie.
Ja, ja za dużo w tej grze spędzam na robieniu rzeczy i kurwa nie zbieram tych perków, które są popierdolone.
Cześć, żebym nie zgubił. O kurwa.
Ja pier...
Ale on zapierdala to gówno. On tu jest, on tu stoi.
Ej, zobacz, Pevor, zobacz, co to jest? A! Kurwa! Ale Pevor. No kurwa. Ty co jest, ty? Co to za flesze lecą? Co to jest? Czemu to się tak odbija?
Flaszego.
Nie no, nie wiem, no. Jeszcze raz.
Flaszego jeszcze raz.
Kosa, kosa, kosa też musi być.
Nie! A!
Nie no.
Lewego mogłeś, Jaro.
No, fuck me.
Nie dorzuciłem.
Złapię, czekaj.
Catch this?
Spokojnie, mam plan, mam plan, mam plan.
O, o. A, ba, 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 bi, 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 ba, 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 di, bi, bu, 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 bu.
Mi, miej włączone to radio. Dobrze, miej włączone to radio.
Cały czas.
A to ja nie słyszę.
I muszę cały czas gadać przez to radio ogólnie.
Tak, tak, tak.
Pytaj się go, czy tu jest... Yy...
Dobra, jestem. Halo? No już.
Co tu się stało?
Więcej, więcej, więcej. Co tu się dzieje?
Co?
Ja myślę, że zadymka.
Człowieku, co ja tu porobiłem, nie?
Umiesz run boosta, czy nie?
Nie.
Dobra, to zrobimy tak. Kicnij. Kiedy... I czekaj, poczekaj. Kiedy ja wstanę od razu, biegniesz W i resztę ja zrobię.
Gdzie?
W?
Tak, tak. Jak ja, jak ja teraz podskoczę, klikasz W.
Okej.
Czekaj, jeszcze raz. Nie, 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 spokojnie. Mamy czas, mamy czas. Kiedy ja wskoczę ci na łeb, klikasz W.
Dobra.
Nie, jeszcze nie. Jak, jak dopiero usiądę ci na łeb.
Elektryk i za czerwoną.
Poczekaj.
Nie mogę, czekaj.
O kurwa. Dawaj hama, dawaj hama. No, i wyszło, i wyszło. O kurwa.
Ale Omek wiedział, Omek wrócił.
Majsi, jak coś
O, ty, idzie, idzie to, idzie to, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
Draba jeden.
Um, umiesz, umiesz taktykę stary na plecach? O kurwa, jest tu! Jest tu, jest tu gdzieś.
Draba.
Nice! Dawaj, stary na plecach.
Mam jeden H P.
Siadaj mi na łeb! Siadaj, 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 siadaj! I idziemy w prawo. Raz, dwa, trzy. Nie ma chuja, dawaj, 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 lecimy. O kurwa, jest znak. Mamy to, ty, jest!
Dawaj hajs, jestem twoim blokiem.
Fall starts in September.
Fall start. Nie, nie, czekajcie chwilę.
Nie patrz, nie patrz na czat, kurwa, nie ma opcji.
Nie, nie patrzę. Fall starts. Co to znaczy fall start?
Nie podpowiadajcie.
Czekaj. Nie, dobra, ja po polskich słowach to ogarnę. Fall to musi być jesień w takim razie. Zaczyna się we październiku.
Nie, to nawet nie brzmi dobrze po polsku.
Blisko było, blisko.
Nie ma czegoś takiego jak we październiku.
No jak? Jesień zaczyna się we wrześniu.
No w październiku.
A! O ja pierdolę. Ty?
Halo.
A jak ty telefon odbierasz, jak prądu nie masz?
A co cię to obchodzi? No normalnie, normalnie.
No mów oszuście.
No mamy jeszcze baterię, ale mi siedem procent zostało, także niedużo.
Jak oceniasz Dondę? O kurwa, no tak, zapomniałem, przecież Donda się wydarzyła. O kurwa, ja pierdolę, weź mnie nie strasz, bo ci ja pierdolę kiedyś przypadkiem zajebę. Kurwa, Dominice ostatnio prawie przyjebałem, jak kurwa weszła mi w nocy do pokoju, ja kurwa oglądałem coś.